Hej, siemanko, to znowu ja, Bladsuu. Gram sobie znowu w Terrarię. Chcę wam powiedzieć, że przepraszam znowu za poprzedni odcinek, który jest niezmontowany. Kurde, w uszach mi zaczął piszczeć. Dobra. Mniejsza z tym. Chcę wam powiedzieć, że ten odcinek nie będzie taki jak ostatni. Czyli on będzie miał sens już może. Może. To jest tylko roboczy, ok. Poprzedni odcinek jeszcze nie jest wrzucony, bo ten jest nagrywany po poprzednim. Od razu. I nie wiem, czy tamten może nie mieć jakichś ograniczeń, bo się okazało, że przez przypadek powiedziałem słowo, którego nie wiem, czy na YouTubie można mówić. Bo jak mówiłem słowo, tutaj mam przecież rope'y, chyba coś takiego. To zamiast O wstawiłem E, co znaczy, co to przypomniało mi się, że to jest inne słowo całkiem. I że może to być wtedy zdemonetyzowane, jak nie zbanowane. Bo chcąc nie chcąc, YouTube ma jakieś dziwne swoje prawa, nie wiem. Pine tree block, candy, candy, candy cane. To tyle prezentów. Deposit all. Deposit all. Nie chcę loot all. Jedyne, co chcę, to wood. Czego by tu zrobić ściany? A z pine tree blocka może. Tyle. Jeśli się w ogóle da. Pine, jest tutaj może coś takiego może jak pine tree block wall? Chyba nie. Ale są fajne drzwi. Pine door. Jest też pine chair. I też jest pine table. Dobra, idziemy teraz do skrzynki. I chyba przydałoby się też zrobić jakąś zbroję.
Dobra, depozyt all poza tym, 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 czyli prawie wszystkim, co miałem teraz. Ja przez przypadek zmarnowałem swój dynamit. Super. A dobra, nie obchodzi mnie on i tak. Ściany, jakie mogą być ściany? Żeby to ładnie wyglądało. A z mushrooma? No się mushroom. Zrobię 50. Jeśli się nie mylę, raczej się nie mylę, powinno starczyć. Młotek się znowu przyda. No. Tak czy siak za dużo. Możesz iść. A ty, królik, też. Hammer, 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 hammer. Potrzebuję hammer. Nie wbijesz się tam. Ziomuś. Dałbym ci żyć, ale taka moja robota w tej grze. Tak, platformy. Gdzie są platformy? Tu są platformy. To troszkę ich zrobię. Powiedzmy, że te 10. Zrobię mushroom candle, który wygląda jak mushroom. Mushroom table, mushroom workbench. Dobra. Teraz idę do góry. I tak, trzeba zrobić schody, które działać będą. To mogę zniszczyć.
Dobra, czyli to muszę rozwalić. To tak na... Chociaż nie, to musi być. Ej, no ziomek! Co jest? Co jest? O, zombie banner. Zrobię sobie może taką ścianę potem z banerami. Dobra. Pine door. Takie Christmas. Table. Chair. Ech. Nie, tak nie może być. O. Pyk. A na to jeszcze ten mushroom candle. I mamy nowy domek. Housing. This housing is suitable. Ziomek. Już jeden źle skończył. I chyba chcesz też. Ty mieszkasz na najniższym piętrze, to masz się najgorzej. Luke. Ty, Eugeniuszu, siedzisz tu i nic nie sprzedasz poza pylonami. Shop. A tak naprawdę mogę kupić chyba pylony. Nie stać mnie. A po co mi to? Czekaj, co ty jeszcze masz? Bagnet. Wezmę. Tak. Mam tutaj gdzieś słoiki. Co to oznacza? Co oznacza, że mogę iść po robaki. A co to?
Mogę cię wziąć. Mogę zjeść Firefly'a? Dobra, nie mogę. Jestem głupi. Czemu ja łapię? Consumable. Czy cokolwiek to znaczy. Jakkolwiek się to wymawia. Dam ci żyć. Czemu w tej grze da się jeść robaki? Da się jeść królika takiego żywego. Chodź tu, ptak! Będę łapał wszystko, co mi się spodoba. Chyba juhu. Może was będę mógł sprzedawać. Chodź tu, ptak. Może w kopalni myszy będę mógł. Dobra, idę. Bo tutaj już Iter się zrespił. Prezent. Nie zabiję cię. Nie umiem w ciebie trafić. Może się nie skapnę. This housing is suitable. Dobra, ptaki mam. Material. Mogę ci go sprzedać? Tak naprawdę za nic mogę dostać dużo kasy.
A może ciebie złapię? A nie, ty jesteś bunny zwykły. Dobra. Pójdźmy w świat. Dobra, nie. Jednak nie. Nurse. Carly the Nurse. Siema. You again? I see you. Aha. A nie, co ty tam gadasz? Nie mogę cię leczyć, nie może mnie leczyć. Chociaż mu to... Chociaż nie no. Co ja robię? Platformy. To będzie znowu building. Nurse, idź sobie. Możesz iść? Mogę sobie zrobić... Nie mogę złotej zbroi zrobić, szkoda. Dobra, możesz się odsunąć. Robię jakieś kawalerki do tych typów i niby mi się podoba. Z czego ci mogę komuś nowemu zrobić? Ściany, drzwi i w ogóle.
Nie ma tu nic takiego. Nie mogę zrobić copper bricks. A z tego i tego chyba mogę. To co? A to był trapdoor, dobra, to nie chcę. Czemu nie mogę? Co ja właśnie zrobiłem? Nie wiem, ale wiem, że muszę iść do kopalni. Bo chcę.
Jeśli było słychać moje kichnięcie, to sorry. Nie wiem, czy nie jestem leciutko chory. Bo mam strasznie katar. To nie oznacza, że... Nie wiem, dzisiaj jakoś strasznie się zamyślam. Oh. Dobra, chyba za dużo gram w tą Terrarię trochę. Oj. No co, czemu nie mogę Terrarii włączyć? Windows! O! No dobra, myślę, że wam się podobało. Zostawcie lajka, suba, wszystko co się stawia. Ja was żegnam. Do zobaczenia, na razie, cześć!